Siema, z tej strony Delfina.
I Bartek.
Witamy Was w naszym kolejnym vlogu. Chwileczkę nas tutaj nie było, ale nadrabiamy zaległości. Dzisiaj znajdujemy się w hotelu Gołębiewskim w Wiśle i w tym materiale pokażemy Wam
Jak stworzyliśmy wakacyjne show Circus Show.
Circus Show! W tym vlogu chcemy Wam pokazać, że nie jesteśmy tylko artystami, jak to jest zazwyczaj, ale przede wszystkim producentami.
Zostało nam powierzone bardzo odpowiedzialne zadanie, ponieważ musieliśmy stworzyć całość, tak naprawdę znaleźć artystów, stworzyć scenariusz całego naszego spektaklu. Musieliśmy postawić scenę, na której występujemy, łącznie z wszystkimi obostrzeniami, które obecnie nas w tych czasach obowiązują, do finalnego stworzenia tego oto widowiska. Myślę, że jest co oglądać.
Kosztowało nas to ogrom pracy, około pół roku, więc przygotowań było naprawdę dużo.
Myślę, że zostało nam powierzone mega odpowiedzialne zadanie, ale czuję, że podołaliśmy naprawdę dobrze, jesteśmy z siebie dumni. Nasze wieloletnie doświadczenie pozwoliło nam nie tylko na stworzenie własnych występów, ale na stworzenie czegoś dużego i scenicznego. Także zobaczcie sami. Przygotowujemy właśnie stroje do występu, także ja mam taką zasadę, że wyciągam wszystkie po kolei i kolejnością, jaką wychodzimy na scenę, segreguję stroje, przygotowuję kompletami, żeby tylko przyjść, ubrać i wyjść na scenę. Kładziesz, tu ciągniesz ręką, hop i wstajesz tą ręką, nie? Żeby nie było ucięte i już sobie dalej idziesz. Każdy wchodzi, schodzi ze sceny, jak nie robimy środka, to po prostu mówimy Robertowi, że przewijamy dalej, dobra?
Żeby nie było, że coś nie wie.
Przeżyję jakoś, no. No nie mam innej opcji, no wiesz co, no.
Właśnie możecie zobaczyć, na naszej scenie trwa próba. Tak naprawdę to jest wiele, wiele godzin pracy, żeby stworzyć takie show, czyli próby, poprawki, jakieś drobne szczegóły, a wiemy, że diabeł tkwi w szczegółach.
Widać na scenie jest Robert, nasz świetlik, nasz, że tak powiem, magik od światła i muzyki. To tak naprawdę on tu wszystkim steruje, więc wszystko jest w jego rękach.
Cześć.
Artyści wymagający?
Do ogarnięcia. Dobrze, dobrze się dogadujemy, także jest okej.
Dużo pracy jest przy takim spektaklu?
Jest dużo. Jest dużo przygotowań przed.
Uwierzcie mu, mówi prawdę. A w tym całym spektaklu, oprócz realizatora światła i oczywiście artystów, również bardzo ważni są techniczni. Oto Adrian.
I Wojtek. Ich zadaniem przede wszystkim jest wpuszczanie gości na salę, oni dbają o wasze bezpieczeństwo, ale najważniejszym zadaniem ich jest to, żeby każdy artysta miał swój rekwizyt w danym miejscu, w danej porze podczas spektaklu. Oni o to dbają.
To teraz przedstawimy Wam najważniejszy punkt tego programu, czyli artystów, bez których nic by się nie odbyło.
Oto oni.
Nasze piękne kobietki z Namtara, Teatr Ognia i Światła z 15-letnim doświadczeniem scenicznym.
Oraz Pan Magiczny i jego przepiękna Pani Czarująca. Jest to jedyny iluzjonista, który miał tournée po Azji.
Oraz niesamowici, wyjątkowi Delfina i Bartek.
Cirkus, cirkus!
Cirkus, cirkus!
Zapraszamy! Zapraszamy! Circus Show dzisiaj 21:15.
Trzecia.
Dzień dobry, dzień dobry.
Zapraszamy do spektaklu.
Proszę bardzo, moi drodzy, to dla was. Zapraszamy, zapraszamy. Circus Show już dzisiaj. Proszę bardzo, to dla ciebie. Moi drodzy, dzisiaj 21:15, szóste piętro, Circus Show, zapraszamy! Będziecie na
Nie na co, ale wiem, że na pewno mam na magnezję w proszku. Tą w kostce, no.
Tak?
Na magnezję taką płynną nie, ale tą na
Proszek tak.
Tu się dzieją niesamowite rzeczy, słuchaj, zobacz. Ta się szykuje, tam się coś dzieje. Tutaj mamy gości, w ogóle jest mega czad, bo jesteśmy wszyscy razem i robimy coś wspólnego, czyli jeden wielki spektakl artystyczny.
Houston?
Tak,
Ty patrz, dwie naraz mnie robią.
Bartuś, co? Delfa, muszę ci pomóc, żeby siadł występ.
Houston, Houston, zgłoś się.
Co?
Dajesz!
Houston!
Uwaga, bo będzie go.
Ja powiem. Tylko ta brew mi rusza się.
Wystąpili dla was niesamowici Delfina i Bartek! Teatr Ognia i Światła Namtara! Czarująca, pani czarująca! Oraz skromny, aczkolwiek przystojny pan magiczny. I wszyscy głośno: Cirkus, cirkus! Jeszcze głośniej!
Jesteśmy właśnie po spektaklu Circus Show.
I cóż więcej możemy dodać? My jesteśmy bardzo zadowoleni, artyści są zadowoleni, publiczność myślę, że jest zachwycona. Reagowali tak, jakbyśmy tego chcieli, czyli dowód jest na to, że widowiska są dla każdego w każdym wieku.
Także za tego vloga wam dziękujemy, zapraszamy was na kolejnego. Dajcie suba, dajcie łapkę i widzimy się w kolejnym.